Witam serdecznie, dotarłam tutaj na budowę. Będziemy znowu pracować. Jak zwykle kończymy malowanie dołu, a tak naprawdę no jeszcze nam trochę zostało. To jest po gruncie dopiero pierwszy raz, także działamy, a ja po prostu dzisiaj z rana byłam w sklepie rybnym, tam gdzie zawsze robię zakupy. Jeśli idę po ryby, to tylko u tego pana. No po prostu rewelka, od razu sobie pokupywałam właśnie do smażenia, potem będę robiła rybę po japońsku. Do tego kupiłam, już Wam mówię, łososia wędzonego i brzuszki, ale brzuszki takie w całości był taki kawałek i makrele. Do tego jeszcze sałatkę kupiłam, tak troszeczkę pudełeczko, bo w sumie mam tutaj dla Emila jeszcze też i takiego łososia też tam wzięłam jeszcze. Zapłaciłam 130 zł. Tak to wygląda. Ryby wzięłam więcej, oczywiście to nie jest, że kupiłam i to będzie jednorazowo, bo to mówię, będę robiła i będę smażyć, nie wiem, tak do jedzenia na obiad w jakiś dzień, żeby był, no i będę jeszcze tą właśnie rybę robiła po japońsku. A ja dotarłam do domu, ponieważ dzisiaj miałam być wcześniej, ale mówię, miałam parę rzeczy jeszcze do zrobienia przed właśnie przyjściem tutaj. Dzisiaj przyjeżdża sprzęt do kuchni. Nareszcie. My tutaj ogarnialiśmy już, dzisiaj też byłam wcześniej z rana, żeby po prostu z Emilem na chwileczkę podejść. Musiał Emil palety poprzesuwać, żeby zrobić właśnie miejsce, bo jak przyjedzie lodówka i ogólnie sześć rzeczy kupiliśmy, czyli lodówka, piekarnik, mikrofalówka, płyta indukcyjna, co tam jeszcze, okap i coś jeszcze. Dobra, sześć rzeczy takich najważniejszych i po prostu mają właśnie nam dzisiaj je dostarczyć. Oczywiście po dostarczeniu musimy je rozpakować i obejrzeć, ponieważ wiadomo, że przy transporcie mogło się coś uszkodzić, ale nie musiało, więc zawsze warto takie otworzyć, rozpakować i pooglądać. Dobra, Emil już właśnie mi otwiera. Hej.
Dzień dobry.
On tutaj maluje.
Zapraszamy twoich widzów do środka.
<laughs> On tutaj maluje.
Nie przewróć się, uważaj.
Widzę. A ja przyniosłam ci coś do zjedzenia.
Dziękuję, Kochanie, słoneczko moje.
O, klatka pomalowana.
I salon.
O, już salon też dokończony. Wczoraj był w połowie, potem musieliśmy skończyć, także już jest też zrobiony na raz. Dzisiaj jeszcze musimy też narożniki na drugi raz i jedno przeschnie, potem będziemy mogli...
Musimy, jak ty się źle czujesz, to ty do domu idziesz, kochanie.
Ja nie mówiłam widzom, że się źle czuję.
Odpoczywać.
<laughs>
Ale ja to wiem.
Troszeczkę coś mnie chyba łamie, bo wczoraj mnie gardło zaczęło boleć i dzisiaj wstałam tak trochę zakatarzona i to gardło. Wzięłam tabletkę, ale aż tak nie boli, tylko tak jakby ściska. Nie wiem, czy mnie coś rozkłada, czy po prostu zwyczajne zmęczenie. Nie wiem, nie mam pojęcia.
A jak coś cię nie rozkłada, to ja ci rozłożę.
Tak, no ja sobie wezmę ten, jakieś ziółka i będzie dobrze. Także no mówię, to może nie być nawet właśnie mówię, jakieś przeziębienie, tylko po prostu ze zmęczenia. Nie wiem, dobra. Albo coś rozkłada.
Na pewno.
Dobra, to jest zrobione, także właśnie mówię, dzisiaj musimy dokończyć ten kawałek. Ja wczoraj tutaj jeszcze narożniki zrobiłam. Aha, i u góry, moi widzowie, jeśli tam u Emila nie widzieli, to u góry jest... Już wam pokażę, zostawię to jedzenie tutaj. O, tu klatka tak wygląda. Oczywiście narożnik trzeba jeszcze zrobić, ponieważ tu stało rusztowanie jeszcze do wczorajszego dnia. Ale klatka jest połowa na gotowo, a połowa właśnie była robiona dzisiaj i to jeszcze nie jest skończone, nie?
Przed chwilą!
No przed chwilą Emil nawet mówi. A my wczoraj z Emilem sprzątaliśmy troszeczkę właśnie, żeby w garażu zrobić miejsce na ten sprzęt. A no i tutaj tak włożyliśmy do siłowni wszystko. No i oczywiście przytachaliśmy sofę z dołu. Póki co jest tutaj. Ja już się wczoraj usiadłam, ja już zaczęłam odkurzać. Oczywiście już Max tutaj wleciał, bo zakurzona była. Usiadłam się, mówię, ojejka, mówię, jak teraz fajnie sobie siupnąć <laughs> i już tak sobie popatrzeć, jak już jest zrobione. Bo ten pokój jest już na gotowo. Ewentualnie może jedna ścianka będzie po prostu jeszcze do przemalowania, ale to tak nie wiem, bo tego w ogóle tutaj nie widać teraz, potem na światło. O, już przyjechali. Akurat widzicie? Trafiliście, jak ja nagrywam. A ja się zdążyłam rozpiąć.
Tu podjeżdżają już? A tak. I są. Jest, przyjechali. Także zaraz będą tutaj nam wkładać do domu. Dzień dobry. Sprzęcik jest. O, mamy to. Także tak to wygląda. Zaraz będziemy tutaj wypakowywać. Miejsce w garażu jest również zrobione.
Dzień dobry.
O.
Ja dziękuję.
<laughs>
Tak, proszę.
I to, a Emil tutaj mi zamknął, no. No i tak to wygląda. Także jak widzicie, jest, troszeczkę się dzieje. Jak ja już po prostu mam wizję, nie? Już jestem u góry, tam sobie siedziałam, nie? Tak jak wam mówię. I już sobie rozmyślam, jak fajnie to już będzie się tak usiąść po tym wszystkim i w końcu się pocieszyć troszeczkę tą naszą tutaj pracą, jak, no bo wiadomo, są zmagania z tą budową, długo też się ciągnie, chociaż tutaj to bym polemizowała, ponieważ jedni się budują całe życie, drudzy się budują kilka dobrych lat, a inni po roku albo i jeszcze może wcześniej już mieszkają. Tak to wygląda. Całe szczęście my mieliśmy gdzie mieszkać, nie potrzebowaliśmy na już, na hura, no ale teraz już naprawdę bym chciała jak najszybciej. Wiadomo, że kolejnym etapem po malowaniu, jak już wcześniej wspominałam, będą płytki. Ja sobie pozwolę tutaj otworzyć, bo tutaj Emil już działa. O, pierwszy sprzęt już wchodzi, już jest. Kolejne rozpakowują i wjeżdża.
Wjeżdża sprzęt. Tu jest płyta już.
A no właśnie.
Ta duża.
Tak, płytę mamy dużą, niestandardową, nie 60, ale to Wam wszystko za jakiś czas pokażemy. No i wiadomo, my musimy ten sprzęt oglądnąć,
Zrobię niebieskie to możliwości zdjęcia, czy nie? Nie.
Nie, przyklejone jest.
ponieważ, tak jak właśnie mówię, jest to sprzęt czarny.
No wiem.
Wiem, z tym czarnym ja sobie też tutaj pewnie zrobiłam, że będę chodziła i non-stop sprzątała, ale po prostu no, będzie się ładnie <laughs> prezentować tutaj. Zobaczymy jak z utrzymaniem. Wiem, że kilka osób ma i wcale aż tak nie narzeka. Inni narzekają rzeczywiście, że plamki są, że dotykanie ręce i w ogóle o.
Uwaga, najpierw będzie dziura w dół. No dobra, spokojnie.
I nasza lodówka wjeżdża.
A to sprzęcik, widzieliście to w ogóle, słuchajcie, koła się same podniosły. A tyle.
A nie widziałam, no.
Ja tam w tej instrukcji miałem, chłopaki, że muszę to sprawdzić, nie? Przy was, nie? Bo to jest...
Płyty się głównie tyczy to.
Ale wszystko jest w szkle, lodówka też.
Jak chce pan sprawdzać, jest na to 14 dni.
Dobra, zrobimy zdjęcie.
Zamówienie internetowe.
A, czyli jak ja nie sprawdzę...
Mało kto to sprawdza. No od dzisiaj jest 14 dni.
Aha. Aha.
Mało kto sprawdza przy nas. Głównie sprawdzają płytę, bo płyta jest, wiadomo, ona delikatniejsza jest niż wszystko.
Mhm.
A jak coś się będzie działo w ciągu 14 dni, infolinia, sklep i...
I jest można.
Aha.
My robimy każdej paczki po dwa zdjęcia, że z zewnątrz jest całe.
Tu jest przerwane.
Dobra, to zrobimy zdjęcie.
No, także panowie tutaj sobie sprawdzają też, robią tak jak właśnie tutaj, nie wiem czy słyszeliście, pan robi zdjęcia. My to musimy dokładnie sprawdzić, jak otworzymy. Tak jak pan powiedział, jest na to 14 dni, jeśli coś by się działo. No i będziemy na pewno zaraz sprawdzać,
Nie, tylko że jak będziecie przenosić teraz to gdzieś dalej,
No, ale jeżeli...
bo to różnie bywa.
no to wtedy już możecie zrobić.
To na tyle, widzimy się za chwileczkę.
Czyli wtedy już...
I panowie odjeżdżają. Sprawnie poszło, szybko. Raz, dwa wytłumaczyli. A, oczywiście otworzyliśmy przy nich płytę, tak jak powiedzieli, ponieważ płyta indukcyjna jest większa niż standardowa.
Nie, chodzi o to, że jest narażona na...
Ale ogólnie powiedzieli, że jest narażona, bo jest najcięższa. No i wiadomo, że to jest szkło, że ona jest otwarta. Sprzęt już stoi.
To można chociaż pokazać to, bo jak jest otwarta, to...
Tak, jak już jest otwarta, to wam pokażemy oczywiście.
A i co powiedział, że musi być elektryk z uprawnieniami, bo ta gwarancja w ogóle nic nie będzie obejmować, jak nie będzie, nie?
Tak, czyli podłączam.
Musi wypełnić kartę i wpisać jakiś tam numer swój.
No wiadomo, uprawnienia, nie? Jeśli elektryk takie posiada, znaczy musi być elektryk z uprawnieniami, które posiada. O, voila! Mamy naszą płytę.
Voila.
<laughs>
Obiad, Magda, nie voila. Obiad zrób, kochanie.
Firmy Whirlpool.
Słuchajcie, nie ma 5 palników, bo wszyscy, tutaj nawet pan myślał, że jest 5 palników. Nie, nie chciałam z 5. Wystarczy mi w zupełności z 4, tylko sobie zrobiłam, że jest inny rozstaw tych palników. No tu wiadomo, że mogę sobie zrobić na przykład na brytwankę lub osobno oczywiście garnki postawić też. A tutaj mam jedno, tutaj nie ma właśnie tego drugiego i jest tu u góry. Czyli na przykład jak dużą patelnię postawię, to bez problemu ona mi się tutaj zmieści, nie będzie mi tutaj wadzić z innymi garnkami.
No wiadomo, mostkowanie, czyli z dwóch się robi jedno, osobne sterowanie napięcia.
No tak. Mhm. Osobno, tak. Bo były też, że na jednym można sterować. Ja nie, ja wolę jednak jak są osobno.
No i przede wszystkim jest większa niż nie jest standardowa.
No tak, to nie jest 60, nie? Bo my patrzyliśmy też na 80, nie wiem, czy to jest 80 czy 70, niecałe 80 właśnie, teraz nie jestem pewna. Ale nie będę wam tutaj mówić, ponieważ mówię, wybieraliśmy pod 80.
Wiecie, jak to jest? Media Expert bardzo dobrze obsługują klienta, no bo porównywaliśmy w innych sklepach. Może troszeczkę mają więcej do życzenia, jeśli chodzi o gwarancję, bo jak wiecie, walczymy gwarancję płatną.
Tak, tak.
Walczymy z laptopem, chociaż słuchajcie, wczoraj do nas przyszedł ten laptop z powrotem i generalnie, no co, był w niezależnym, czyli już całkiem innym serwisie.
Mój laptop.
Zażądaliśmy, zaproponowali nam osobny serwis, nie do tego samego, gdzie dwa razy wrócił z niego rozwalony. To już trzecia próba podejścia naprawy i jeszcze go nie rozpakowałem, bo wczoraj przyszedł, dzisiaj go rozpakujemy i zobaczymy, czy jest naprawiony. Tam była gwarancja płatna, co prawda trwało to wieki, bo to parę miesięcy taka walka trwała.
No od grudnia, od jakoś, nie wiem, w połowie czy początku grudnia jakoś, no.
Także z tego na pewno nie jesteśmy zadowoleni, daleko nam do zachodnich standardów, bardzo daleko, no ale wszystko kuleje, no ale jakoś walczy się o swoje, to tam idzie. Dobra, co, resztę rozpakujemy na moim kanale chyba? No bo co, chcesz to rozpakowywać i nagrywać?
No nie, nie. Mnie nie musimy rozpakować i po prostu sobie zobaczyć też, nie? Dokładnie. A wtedy jak już będzie, to ewentualnie będziemy może
Znaczy wiecie, jak te sprzęty jutro od nas wyjeżdżają, od nas je zabiera stolarz, stolarza mamy naprawdę fachowca, nie składacza, tylko mamy stolarza. Byłem u niego na stolarni, oglądałem maszyny, jak pracują, jak wycinają, jak robi meble.
wczoraj, no.
On to wszystko zabiera u siebie na warsztat, on to przymierza. To nie jest, słuchajcie, Gdzieś tam jakiś składacz co z hipermarketu zamówimy, coś przyjdzie wyszczerbione, oni wszyscy stoją i załamują ręce. On tu sam okleja, sam maszynę ustawia, sam wszystko nawala, także zobaczycie prawdziwy kunszt, jeśli chodzi o stolarkę.
Że Emil miał okazję tak zobaczyć. No, a my po prostu teraz będziemy rozpakowywać, ale to już kolejny etap, gdzie no już po prostu widzę bliżej koniec <laughs> niż ten, tak jak właśnie mówiłam, że światełko w tunelu, a tak naprawdę już jest ono bliżej, <laughs> świeci nam tutaj. No dobra, no i
Za te wszystkie sprzęty, co tu stoją, zapłaciliśmy.
16 tysięcy, no tam 16 chyba z kawałeczkiem, ale to już...
Mieliśmy 2000 upustu.
Tak, no bo jeszcze był właśnie 5 produktów, ten piąty był 4 i 5.
Czyli nie, że 16 i 2000, tylko powinniśmy zapłacić 18, zapłaciliśmy 16.
Tak, no jeden produkt był za 1 złoty, o tak, za jedną złotóweczkę.
Jak się weźmie 5.
Jak się weźmie 5 produktów.
A my wzięliśmy 6.
My wzięliśmy 6, tak. No ale na ten szósty też dostaliśmy upust, bo też był droższy i dostaliśmy upust. No i do tego dostaliśmy takie, tam chyba ściereczka będzie i coś do czyszczenia. Emil może właśnie już, to już w prezencie.
Ale to już w prezencie jakby inicjatywa od sprzedającego.
Od sprzedawcy, tak. No, no, no. Ale zaraz zobaczymy, bo nawet nie wiem, co to... Znaczy wiem, miałam oczywiście informację na dokumencie, co tam powinno być, ale ja nie widziałam, znaczy przeczytałam, ale nie widziałam teraz, bo Emil jeszcze nie otworzył. O, jaki ładny uśmiech, także taki uśmiech też wam wysyłam. No i będziemy zaraz, także Emil musi skończyć pracę swoją na chwilę. Ja się w tym czasie będę też przebierać.
Ty, Magda, do domu miałaś odpocząć.
Nie, ja dam radę. A tam patrzymy, tam nic nie ma. <laughs> Jest. Jest do czyszczenia, o. Do czyszczenia płyt kuchennych, ceramicznych, indukcyjnych, ściereczki i policznik. A, jakaś ściereczka też do wycierania, tak, no. I do piekarników. Także, no zobaczę w ogóle, czy takie coś się sprawdza do tych czarnych moich mebli. Znaczy nie mebli, tylko tego sprzętu. Czy nie będę miała smug, czy nie będę tam musiała się denerwować.
Dobra, słuchajcie, my się zawijamy. W następnym odcinku Magda pokaże na swoim kanale wszystkie sprzęty, rozpakuje i pokażę wam, pootwiera i zobaczycie, co kupiliśmy. Bo my się zawijamy do roboty i to później zrobimy.
Tak, także ja się też przebieram i uciekamy malować dalej.